Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnej tygodniówce. Dzisiejszy temat to piekło. Zapraszam. Dlaczego piekło? Powiem, że wielokrotnie w przeszłości ludzie zarzucali mi czy innym księżom, którzy mówili o piekle, że ich straszą, że próbują ich zmusić do praktykowania swojej wiary katolickiej przez mówienie o rzeczach strasznych, po to, żeby ludzie się bali, wtedy skłonni są, nie wiem, dać więcej pieniędzy na tacę, przyjść częściej do kościoła, zmuszać bardziej swoje dzieci do tego, żeby praktykowały wiarę katolicką, chodziły na zajęcia dla bierzmowanych i tak dalej, i tak dalej. Po prostu, że chcemy straszyć ludzi, bo strach to jest jakby taki dobry sposób przekonywania. No bo w końcu ludzie sobie mogą powiedzieć, no a co gdyby? Co gdyby ten szatan naprawdę istniał, piekło naprawdę istniało? Dlaczego to jest takie ważne, żeby o tym mówić, że piekło istnieje, że szatan tak bardzo nas nienawidzi, że gdyby Bóg spuścił go jakby ze smyczy, na której jest, czy z łańcucha, na którym szatan jest, to on by nas rozszarpał na kawałki, nie zostałby nikt żywy. Dlaczego tak ważne jest i skąd ja wiem, że szatan pała do nas taką nienawiścią, jakiej my sobie w ogóle nie potrafimy wyobrazić. Chyba że doświadczyliśmy właśnie takiej nienawiści szatana na własnej skórze, czy byliśmy świadkami właśnie jego, szatana, manifestacji, pokazania się pewnie niechcący albo dlatego, że był zmuszony do ukazania swojej obecności tutaj na ziemi i swojej nienawiści właśnie w stosunku do nas ludzi. To, że piekło istnieje, to nie wiem, przekonywać musiałbym ludzi, którzy albo nie chcą w to wierzyć, albo wkupili się w to całe kłamstwo, które przekręca naszą doktrynę wiary, próbuje zmienić doktrynę, próbuje zmienić to, co Pan Jezus powiedział, zinterpretować Jego słowa w taki sposób, żeby wyszło, że Bóg jest tak miłosierny, że nie mógłby stworzyć takiego miejsca jak piekło, nie mógłby tam nikogo posłać, że Bóg jest tak miłosierny, że praktycznie będzie nas od piekła ratował, nawet wbrew naszej woli. Dlaczego mówię, że nawet wbrew naszej woli? Bo przecież wiem z własnego doświadczenia, spotkałem ludzi, którzy nie chcą mieć z Bogiem nic do czynienia. Nie chcą być w niebie. Nie chcą kochać Jezusa, nie chcą żyć według Jego praw i oni mi to jawnie, prosto, z całym swoim przekonaniem po prostu mówili. Są to osoby, które znam, są to osoby, z którymi rozmawiałem, to nie są jakieś osoby z gazet antykatolickich. Są po prostu ludzie, którzy żyją w Polsce, mają się dobrze i mówią, że Bóg do niczego ich jest im niepotrzebny, nawet nie chcą mieć z nim nic do czynienia, więc mówienie, że nie ma piekła, to byłoby w jakimś sensie mówienie też, że Bóg, jeżeli istnieje, to będzie zmuszał ludzi, żeby poszli do nieba, gdzie oni nie chcą być. Pierwsza jakaś nielogiczna interpretacja Ewangelii. A przecież Ewangelia jest logiczna. Pan Jezus jasno mówi, że ci, którzy nie chcą z Nim być, idą do piekła. Ci, którzy chcą z Nim być, idą do nieba. Druga rzecz, która jest taka ciekawa, jeżeli chodzi o piekło, zanim powiem o tej manifestacji szatana, czy diabła, czy zła, uosobienie zła w moim życiu, czy w życiu innych ludzi, które widziałem, to jeszcze kolejna taka rzecz z jednej rozmowy tutaj właśnie nawet dzisiaj. Ciekawa rzecz, że często myślimy, że w ogóle do nieba to jest łatwo się dostać, a do piekła to albo w ogóle, albo bardzo trudno. Że przecież nikogo nie zabiliśmy, to przecież do piekła nie pójdziemy, bo w piekle według nie wiem skąd i dlaczego takiego przekonania, to w piekle to będą tylko według niektórych ci, którzy na masową skalę zabijali ludzi, Hitler, Stalin, nie wiem, jacyś inni dyktatorzy, mordercy seryjni, ludzie, którzy no, popełnili wielkie zbrodnie na skalę światową czy na skalę jakiegoś kraju, a przecież Prawda jest taka, że czy w niebie, czy w piekle i w tym, i w tym miejscu, na pewno jeżeli trafimy tam, to się zaskoczymy, kogo my tam widzimy. Ludzie w piekle zaskoczą się, kto tam jest, będą zaskoczeni przez to. I ludzie w niebie też pewnie będą zaskoczeni, że wiele osób, które spodziewali się, że pewnie powinni być w piekle albo że na pewno są w piekle, będą w niebie. I to już powiedział dawno temu wielki kaznodzieja amerykański, arcybiskup Fulton Sheen. Ciekawe to jest, że Pan Jezus po raz kolejny w Ewangelii mówi jasno, że przez świętego Pawła, że my mamy zapracować na swoje zbawienie w pocie czoła, w ciężkiej pracy. To nie jest tak, że niebo będzie nam dane na tacy, jak to w ogóle w naszych czasach się myśli o wielu rzeczach, bo jesteśmy w XXI wieku tak pretensjonalni, że wydaje nam się, że wszystko nam się należy i że Pan Jezus też będzie, On przed nami klękał, to On będzie się nam kłaniał i to On nas będzie błagał, żebyśmy raczyli wejść do Jego nieba. Tak nie będzie. Tak nie będzie, dlatego że Pan Jezus przyszedł na świat nie tylko po to, żeby nas zbawić, otworzyć bramy nieba, które były zamknięte do czasu Jego śmierci. Nie wiem, czy czytaliście Pismo Święte, czy myślicie o tym, co mówicie, kiedy mówicie nasze credo podczas każdej niedzielnej mszy świętej. Mówi się: wierzę w jednego Boga, Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi. Wstąpił do piekieł. Pan Jezus wstąpił do piekieł zaraz po swojej śmierci po to, żeby z tych piekieł uwolnić tych sprawiedliwych. Abraham, Mojżesz, Adam, Ewa i tak dalej, bo bramy nieba były zamknięte dla wszystkich ludzi aż do czasu objawienia się Syna Bożego Jezusa Chrystusa. On jest drogą, prawdą i życiem. Bez Niego nie ma wejścia do Ojca, nie ma wejścia do raju. Czyli jeżeli ktoś będzie chciał życie bez Jezusa i będzie chciał Go omijać aż do końca, to dostanie to, czego chce. Bo nie wyobrażam sobie, żebym był kapłanem Boga, który będzie zmuszał ludzi do tego, żeby weszli do Niego królestwa. Myślę, że nie chciałbym takiemu Bogu służyć, który zmusza mnie do tego, żebym wszedł do Niego królestwa, jeżeli ja nie chcę.
A jeżeli chodzi o piekło, to ludzie sami się potępiają, sami niektórzy, no i sami się potępią. Przecież jeżeli zastanowimy się tak naprawdę nad naszymi uczynkami i nad tym, jak my widzimy drugiego człowieka, to często jest tak, że my jesteśmy bardziej surowi w ocenie drugiego człowieka, czy postępowania drugiego człowieka, niż sam Bóg. Wyobraźcie sobie, że gdyby Bóg dał nam władzę, żebyśmy sądzili żywych i umarłych, to mnie się wydaje, że większość ludzi by nie weszła w ogóle do nieba. Że większość ludzi my potępilibyśmy do piekieł z zawiści, albo z zazdrości, albo z niechęci. Na szczęście Bóg tego nie ma, tych cech. On jest całkowicie sprawiedliwy i całkowicie miłosierny. Coś, czego my sobie w ogóle nie potrafimy wyobrazić, widzimy to tylko w Jezusie Chrystusie. Widzimy, że jest całkowicie sprawiedliwy i widzimy, że jest całkowicie miłosierny, na przykład w momencie, kiedy umiera. I jednego łotra, w pewnym sensie ten łotr sam się potępia, ten po jego lewej stronie, który złorzeczy Jezusowi. Jezus nie mówi jeszcze dzisiaj będziesz ze mną w raju. Tylko pokazuje właśnie ten mechanizm działania potępiania siebie. Jemu, temu łotrowi, który Jezusa urąga i mówi mu, jeżeli jesteś królem, Mesjaszem, Bogiem, to uwolnij siebie i nas, czyli bądź niesprawiedliwy do końca, tak jak ja jestem niesprawiedliwy, Jezus do niego nic nie mówi. Ale drugi łotr, który przyznaje się do winy, przeprasza i prosi o niebo, żeby Bóg, Jezus się upomniał o niego, do niego Jezus mówi, jeszcze dzisiaj będziesz w raju. Kolejny moment, kiedy Jezus mówi, że nie wszyscy będą w raju. A jest tych momentów bardzo dużo, jeżeli potrudzicie się czytając Ewangelię, no nie jest ona aż taka długa. Wiecie, no kolejny problem z naszymi czasami jest to, że my po prostu wierzymy w to, co nam wmawiają, a nie fatygujemy się, żeby wziąć Pismo Święte i czytać i po prostu słuchać Jezusa bez nakładek. Ja nie chcę tutaj nikogo do niczego przekonywać. Ja mówię wam moje doświadczenie wiary i namawiam, jeżeli do czegokolwiek, to namawiam tego, żebyście wzięli Pismo Święte i po prostu poczytali słowa Jezusa, które powinny być zachowane niezmienne. Jeżeli my rzeczywiście nie nadinterpretujemy ich albo nie interpretujemy ich w taki sposób, jaki chcielibyśmy, żeby one mówiły, to zobaczymy, że Jezus jasno nazywa drogę do nieba drogą do nieba, a drogę do potępienia gehenny czy piekła drogą do potępienia gehenny czy piekła.
Piekło istnieje, puste nie jest. Puste nie jest. Oczywiście Kościół w swoim wielkiej mądrości i w swoim wielkim doświadczeniu nikogo nie potępia, ale jednak wynosi na ołtarze ludzi, których jesteśmy pewni, że są w niebie, bo ich obecność w niebie manifestuje się przez cuda, które się dokonują i są niewytłumaczalne. Każdy sceptyk może sobie poczytać raporty z uzdrowień przez różnych świętych, które są niewytłumaczalne przez naukę, przez najlepszych lekarzy w krajach, na świecie i zobaczyć, że ci święci, którzy zostali uznani święci poprzez właśnie uzdrowienia ludzi nieuleczalnie chorych i tak dalej, różne cuda, przypadkiem się na tych ołtarzach nie znaleźli. W niebie też nie znaleźli się przypadkiem. Ludzie, którzy będą w piekle, czy są w piekle, też nie znajdą się tam przypadkiem. Bóg nie chce nikogo w piekle. Bóg przyszedł, zesłał swojego Syna Jezusa Chrystusa po to, żeby nas zbawić. Sam Jezus to podkreślał wiele razy. Przyszedłem, żeby szukać grzeszników. Przyszedłem, żeby szukać tego, który jest zagubiony. Lekarze nie potrzebują zdrowi, tylko chorzy. Jezus ciągle, jak żebrak, chodzi, upomina się o tych właśnie, którzy nie chcą mieć nic wspólnego z Nim. Idzie za nimi, opatruje ich rany, uwalnia ich z mocy demonów. Widzimy egzorcyzmy wielokrotnie w Ewangelii. Wystarczy sobie wpisać egzorcyzmy w Ewangelii, w Google'ach i wyjdzie wam dokładnie moment, kiedy Jezus egzorcyzmuje, czyli uwalnia kogoś spod władzy szatana, demona, który jest przerażony obecnością Jezusa. No i tutaj właśnie ten moment, kiedy chcę powiedzieć po 13 minutach dla tych, którzy mają jakąś cierpliwość albo mogą mnie słuchać tak długo, o tym właśnie doświadczeniu, kiedy byłem obecny przy modlitwie uwolnienia, potem się to przerodziło w egzorcyzm już oficjalny, kiedy przyjechał oficjalny egzorcysta i później to było kontynuowane już przez oficjalnych egzorcystów, czy nawet księdza biskupa, czy nawet nie jednego biskupa w Stanach Zjednoczonych, z tą konkretną osobą, którą znałem ze swojej poprzedniej parafii. Ta osoba była egzorcyzmowana wielokrotnie przez wiele lat i ja osobiście widziałem 3 takie sesje, byłem obecny, modliłem się tam i poprzez opętanie tej osoby, poprzez modlitwy, które zanosiliśmy do Boga przez Jezusa Chrystusa i też za wstawiennictwem Matki Bożej, wspomożycielki wiernych, tej, która nas wspiera, widziałem na twarzy tej osoby, która była ewidentnie opętana przez demona, a otworzyła się na to opętanie przez swoją własne wybory życia niemoralnego, bardzo taka zagubiona osoba.
Widziałem na twarzy tej osoby, w jej zachowaniu nienawiść w kierunku moim, bo ja akurat wtedy tam stałem i się modliłem, poproszony przez egzorcystę. Nienawiść, której nigdy nie widziałem wcześniej. Widziałem bardzo wielu złych ludzi, ludzi, którzy byli wściekli, pijani, agresywni, ludzi, którzy mieli w sobie wiele złości, agresji. Widziałem już różne wyrazy złości, nienawiści, ale takiego nieludzkiego i tak bardzo przejmującego wyrazu twarzy w nienawiści nigdy nie widziałem i nigdy nie zapomnę, chyba że stracę pamięć. Wiem, że nie spałem kilka tygodni po tej całej modlitwie. Widziałem ciągle tą twarz, która mnie prześladowała w pewien sposób. Zetknąłem się ze złem, którego wcześniej sobie nawet nie wyobrażałem, a to już byłem w którymś tam roku mojego kapłaństwa. Spotkałem się z tym jeszcze kilkakrotnie w swoim kapłaństwie. Spotkałem się z ludźmi, którzy w swoim życiu przeszli przez gehennę, przez manifestację właśnie złego ducha w swoim życiu, czy po prostu przeżywając w swoim życiu piekło, które zaczyna się tu na ziemi. Tak jak niebo zaczyna się na ziemi, kiedy żyjemy według przykazań Jezusa Chrystusa, 10 przykazań, kiedy unikamy zła, kiedy staramy się robić dobro, kiedy oddajemy Bogu cześć, nie żyjemy egoistycznie tylko dla siebie, zaczyna się niebo tutaj już na ziemi. A kiedy żyjemy egoistycznie, skupiamy się tylko na sobie, łamiemy Boże przykazania, ciągle i ciągle rozwija się coraz bardziej ta obecność piekła w nas, no i nie dziwne, że ono na końcu nas może wchłonąć i po prostu wybieramy już powoli, małymi kroczkami drogę do piekła, które nigdy się nie kończy. Jest to miejsce, jest to stan, jest to rzeczywistość, o której mówi Jezus Chrystus, przed którą przestrzega. Przyszedł, żeby nas przestrzec i żeby nam pokazać drogę, jak omijać piekło, a my ciągle w zaparte, nawet ludzie, którzy chodzą do kościoła co niedzielę, a nawet ludzie, którzy przeszli przez Komunię Świętą, bierzmowanie, cwaniaki nad cwaniakami, wyjdą i będą w swoich konwersacjach, już może teraz do kościoła nie chodzą, ale będą cwaniakować i śmiać się, że Pan Bóg jest miłosierny i oni do piekła nie pójdą. Żebyście się nie zdziwili. Jakby było szkoda, żebyście się nie zdziwili.
Pan Bóg bierze to wszystko na serio. Nam jednego oddechu zabraknie i nas nie ma. Jednego oddechu. I my z takim podejściem jakimś cwaniackim, luzackim do Boga, Stworzyciela nieba i ziemi, tego, którego dał nam życie i który ma prawo wymagać, że będziemy jakieś przykazanie słuchać. Bo jesteśmy gośćmi na Jego świecie. Gośćmi. Zaprosił nas do życia ze sobą i jak mówił, bankiet jest przygotowany, ale wielu ludzi się wymawia, woli iść właśnie za pieniędzmi, za przyjemnością, za czymkolwiek i nie ma czasu przyjść, więc wyszedł i zaprosił innych, którzy mieli czas przyjść. I błagam was, <laughs> jeżeli mogę, nie róbcie sobie żartów z Boga, z wiary, z Kościoła, z nieba i z piekła. Bo te uśmieszki wielu spadną z twarzy, naprawdę. Jeżeli kiedyś będziecie doświadczać, co to znaczy naprawdę ocierać się o zło, o piekło i prosicie Boga, żeby was uratował, to wtedy się przestanie człowiek śmiać, uśmiechać i lekceważyć sobie to, co naprawdę się dzieje. Któryś święty kiedyś powiedział, że gdybyśmy widzieli, ilu jest szatanów, demonów, diabłów na tym świecie, to byśmy nic nie widzieli. Światło by nam zasłonili, jest ich tak wielu. Gdyby oni mieli wolność, a nie mają tej wolności, żeby nas zniszczyli, by nas zniszczyli. Pan Bóg trzyma ich w ryzach, dopuszcza ich do nas tylko tyle, ile On chce. Każdemu z osobna inaczej, bacząc na jego pobożność, na jego siłę odrzucenia pokus i tak dalej. Ale niebo jest realne, piekło jest realne, nienawiść szatana jest proporcjonalna do miłości Boga. Oczywiście mniejsza, bo szatan nie jest Bogiem, Lucyfer nie jest Bogiem, diabeł nie jest Bogiem, ale anioły nas kochają, Bóg nas kocha z największą miłością, jaką możemy sobie wyobrazić i proporcjonalnie wielką nienawiścią nienawidzi nas szatan, jego demony, jego diabeł, jego służalce, jego sługi. Myślę, że wystarczy tego optymistycznego akcentu.
To, co chciałem powiedzieć, chciałem powiedzieć po prostu dlatego, że mam taką odpowiedzialność i wiem, że tutaj na spokojnie mogę mówić o tym, co sam przeżywam w kapłaństwie, mimo iż już 20 minut, to każdy sobie może włączyć później i spróbować pomyśleć o tym, w którym kierunku jego życie w tym momencie idzie. Czy już nie zszedł na drogę do zatracenia wiecznego, czyli na drogę demona w kierunku piekła. Bo jest jeszcze czas się zawrócić zawsze, póki żyjemy i oddychamy. Możemy powiedzieć: Panie Boże, ja nie chcę iść do piekła. Nie mówię tego, żeby straszyć, mówię to, żeby podzielić się swoim doświadczeniem i ostrzec z miłości do ludzi, tak jak Jezus to robił. Nikogo nie straszył, nikogo nie obrażał, chociaż często mówił ciężkie słowa do zaakceptowania. Taki jest nasz Pan, który oddaje życie za swoje owce. Nie każdy to doceni, niestety, niestety. A mamy niebo na wyciągnięcie ręki, ale trzeba trochę popracować. Nikt tam na siłę nie pójdzie. Na ten czas kolejnego tygodnia niech Wam Bóg błogosławi. Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Szczęść Boże.